Cześć, jestem Joker i w tym materiale pokażę, czego Dream oszukuje, ma haki czy coś. Po pierwsze, no zaczynajmy. Na początku intro. Okej, po intrze możemy śmiało powiedzieć, że Dream ma za duży procent szczęścia. Przecież rozumiem, że może być mega dobry, ale aż tak? Zobaczcie sobie jedną jego akcję. No. No. No i akurat mu się to udało. Jakim cudem mogłoby się to jakiemuś człowiekowi udać? To jest po prostu <clears throat> no niemożliwe. No, ja, ja bym na przykład nie umiał tego nigdy zrobić. <clears throat> On ma taki duży procent szczęścia. No i du- ale dużo osób jemu wierzy, wierzy i dużo osób jemu nie wierzy. Na przykład zobaczcie sobie też tą akcję. No, jest niby i się pali. Ale zobaczcie, co się za chwilę stanie. Zostało mu pół serca. Czy to jest możliwe? Nie wydaje mi się. Że akurat pół serca zostało. No, rozumiem. No nie no, po prostu za dobre ma akcję. No, no skakanie to niby mógł wierzyć, że ma mega szczęście. Ale że mu pół serduszka akurat zostało, to nigdy nie uwierzę. To jest po prostu oszustwo. To dużo można takiego czegoś zobaczyć na jednym filmie. Tak, na jednym filmie. Yy, jak mówiłem, jego procent szczęścia jest niewiarygodnie duży, w którym normalni gracze, proplayerzy by nie mieli takiego szczęścia jak on. Więc no chyba czas jest nie tego.
No i on ciągle sobie bierze złoto, więc akurat ma takie szczęście. Okej. No i y, mam się jeszcze to powiedzieć, y, że niektórzy y, właśnie niektórzy mu nie wierzą, y, że on to umie, dlatego, ale też jest druga strona, y, że on jest po prostu dobry. Ma aż osiemnaście milionów subskrypcji, a to jest dużo. No, bo aż tyle subskrypcji to bym nigdy nie miał. E, no, nigdy nie będę i, nie, i nigdy nie będę też miał, no. No i rozumiem. No i sobie radzi. Jak on teraz to pokona, to po prostu to będzie niewiarygodne. Bo ja właśnie też trochę chciałem oglądać Dreama, żeby właśnie zobaczyć, bo tak bardzo tego nie oglądam, dlatego, bo przez jego niektóre szukałem czy akcje. Jest dużo akcji, w których no ci, którzy wierzą, że Dream jest dobry, to już mu nie uwierzą. To by był koniec tego odcinka. Jak chcecie drugą część, musi być pięć lajków. Elo.